Hej, jak się macie, witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Toster i już jestem zesrany, a to jest Kraven Manor. Czy jak to się tam wymawia? Mniejsza z tym, jesteśmy w takim oto pomieszczeniu. Mam nadzieję, że tutaj będę pamiętał. Nope, nie będę pamiętał, bo po co? Będę pamiętał szyfr, tak jest. Jesteśmy w pomieszczeniu, którego kawałek ostatnio przeszedłem, więc wiem, co mnie tu czeka. Nope, nope, nope. Nie, nie, nie. Nie chcę niczego takiego. I ten gościu jest taki po prostu sprytny, że będzie się do nas skradał, kiedy my nie będziemy patrzeć, więc jest takim chamem. I nic mi nie zrobisz. Wow. Nie teleportuj się, mógłbyś? Dziękuję. Nie posuwaj się tak do przodu szybko, dobra? Dziękuję bardzo. Jeżeli chciałbyś się zastosować, byłbym wielce... Jezus Maria, gościu. Nie, bez przesady. Dobra, ja cię obserwuję. Ja cię obserwuję, ziomek. Żadnych gwałtownych ruchów. Kurwa. No nie! Nie pozwalam ci tak robić, rozumiesz? <laughs> Nie, bo już sram. Okej, działa. Działa wszystko. Nie, spieprzaj. Ej, ej, ej. A może... <laughs> Ha, ha, ha. Ale ciota, o Boże. Dobra, dostaliśmy jakiś kawałek. A co tam się tak świeci? Co tu się tak świeci jak psu jajca? Co uciekasz? No co uciekasz? Aha! I o to chodzi, dobra. Biegniemy tutaj. I mam nadzieję na kolejną po prostu... Uu. No dzień dobry. E, te, te. O kurwa. Dobra, powiem wam, że no nie jestem najlepszy w te gierki. No nie jestem. Ohoho. Czuję się źle w tym momencie. Czy możemy pójść dołem? Tak, możemy. Ale coś czuję, że tu będzie strasznie. Nie migaj światło. Co to za te ćwoki są? Ćwoczki bardziej takie. Takie landrynki, takie labadziary trochę. A to jednak działa. Jezu, no nie rób mi czegoś takiego, ej. Ej, co mnie, co mnie dziabo? Co mnie dziabo, ziomek? Kuźwa, to są jakieś te. A widzisz, a teraz możemy coś zrobić. The Jacqueline, the, the Jacqueline, Jacqueline, jakkolwiek is telling the truth, wearing purple.
Więc tak, mamy trzy babki, tak? Mamy trzy babki, te są kłamczynie. Więc myślę, że to będzie... To będzie, chłopy, to będzie czwarty. Nie wiem dlaczego tak myślę, ale tak myślę. No i proszę bardzo. Ej, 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 tu jest ich za dużo. Konkretnie za dużo. Dlaczego oni wszyscy wiszą? A dobrze ci tak, głupi fiucie. Idźmy do przodu i cholera... Nie, nie chcę zamykać się z nimi, ej. O, chcę takie coś zrobić. Taka magia. Ej, ale my tutaj byliśmy. Ja chcę pójść dalej. Ja chcę pójść dalej, cholera. A nie za bardzo mogę. I dlaczego? I dlaczego? A tutaj coś mogę zrobić? Och, Jezu. Wow, ale, ale jaja. I mamy wejście na dół. Boże, już sram. Ej, spadaj. Dobra. Jest jakie to takie klimatyczne trochę takie jest. Ale już powiem wam sram i to porządnie, a to mi po prostu toruje tylko drogę. Nie wiem dlaczego. No, uciekam, chyba coś za mną jest nieprzyjemnego. Ajajajajaj. Coś mi tutaj chrupnęło, ale mniejsza z tym. Mój komputer nie należy do najlepszych, ale go kocham. Kocham go po prostu. Tylko on nie rozumie. Nikt nie rozumie tak jak on.
Gay!
Odpowiednie kon- kombinacje jeden, dwa, trzy i cztery są odpowiednie. No shit, Sherlock. O, proszę bardzo, przełącznik. Hmm. What the fuck? Czy tu chodzi o dźwięki tak jak w Alice Madness Returns? Pamiętam, była jedna taka misja, gdzie chodziło właśnie o dźwięki. <gasps> Aha, czyli tak. I która to? Ta, czyli lecimy tą. Ej, nie każ mi nikt. Co to jest? Co to jest? Jezu, czemu tu tyle tego dziadostwa? Nie chcę. Więc tak, to... To nie, nie... Aha, to ja kaszlę, spoko. To... Bo czemu by nie? Tak właściwie i to. No nie działa. Cholera. Dobra, jolo, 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 jeszcze raz. To jest pierwsza. Niech będzie, że to jest druga. Tak, to jest trzecia. Szybciej. I, i to jest czwarta. Mhm, tak, i działaj, działaj, proszę cię, działaj. Tak, uciekamy stąd. Boże, czuję się jak w pile. Naprawdę, seryjnie. Nie, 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 nie chcę się zamknąć z tym gazem w jednym pokoju. Halo? Tu nikogo nie ma, jak dobrze.
Ale ja cholera chyba się mylę, za chwilę mi coś wyskoczy, bo wącha dupsko. Dobra, co ja mam z tym dupskiem? Może dlatego, że jest taki piękny. <laughs> Dobra, chodźmy dalej. Mam nadzieję, że tym razem skończysz ten koszmar. Wow, czuję się jak w Outlaście, w ostatniej tej lokacji. O cholera. To mi się nie podoba. Biegnij tam, chłopie. Biegnij się, nie rozglądaj. To tak trochę... Trochę od jakiegoś czasu mi nie przypomina horroru. Tylko taki dosyć klimatyczny, ale bez żadnych tutaj przeszkadzajek. Bonesaw, czyli piła do kości, ale przyjemnie, po prostu niesamowite. Niesamowite jak ta gra działa. Tak mi przyjemnie, jakbym miał orgazm. Orgazm w uszach czuję normalnie. Dobra, mamy jakiś znaczek, prawie jak system save'ów z Silent Hilla. I coś tutaj spierdzieliło. Nie! Ej. <laughs> O cholera. Nie, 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 nie. Aha, czyli mamy uciekać, dobra? Uhuhu, spieprzaj dziadu. Że tak powiem, bardzo przyjemnie. Dobra, lecimy za krwią. Może to mi coś da, może mi to coś nie da. No nie wiem, nie jestem pewien. A ziomek napieprzy. I mamy uciekać! Bo nas zerżnie w dupala i uciekamy. Proszę bardzo, proszę bardzo. I za chwilę Q T E. Nie, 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 nie. Nie chcę. Jak zwalniamy, to mamy po prostu naciskać Q T E. No czemu nie? Czemu nie, prawda? Aha, bo... Bo takie buty, bo on się nie rusza jak na... na aha, ty dziadu. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. I co my mamy tutaj zrobić tak naprawdę? Chyba on to strzela do nas, tak? Hmm. Wow, wow, wow. <gasps> Zginął? Czy my zginęliśmy? Nie. To my żyjemy, więc spoko. I biegniemy, biegniemy, biegniemy. Czym prędzej. Hej, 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 nie zgwałcisz mnie, nie zgwałcisz. Chcę zamknąć drzwi. Nie blokuj mnie, proszę bardzo. Chyba musimy wrócić do tej pierwszej lokacji. Jak najszybciej. O, god damn it. Wszystko się tutaj pieprzy. Tutaj mamy naszą zagadkę, gdzie było pełno jakiegoś gazu czy innego. <gasps> Jezu, ale mi tutaj ciary lecą. Chociaż w sumie nie jest strasznie. Nie jest tak bardzo strasznie. Nikt mnie nie goni. Jak na razie. Wow, co się stanie? Co się stanie? Czy coś się otworzy? Yeah, get out! Bardzo, bardzo mm, uprzejmie posłucham, żeby wypierdalać. Tutaj mądry człowiek dał mi jakąś wskazówkę. Jestem niezwykle zobowiązany. I dobra, niech mi się to tutaj stanie, cóż. Hej, no otwórz się! Dziadu, czy tu trzeba jakąś kombinację wykonać ruchów, czy coś? Okej, okej, szybciej, szybciej, ja chcę stąd wypieprzać. Dobra, dziękuję bardzo. Uhuhu, przed siebie. Nie. Nie, tylko znowu nie ty.
No nie. Dobra, tu jest takie, takie dziadostwo. Więc teraz możemy go tutaj przyskrzynić, na niego patrzeć i czekać, aż wybuchnie. Dobra, podejdź trochę. Pozwalam podejść trochę. Ale mnie nic nie zrób. No podchodź, żeż. Chamie pieprzony, ty ćwoku, lawadziaro. No podchodź. Dobra, to się zaczyna coraz bardziej trząść, więc mi się podoba. No zaciął się, cholernik się zaciął. To się za chwilę rozpieprzy, więc ja jestem bardzo, bardzo na tak. A jednak dobra, podszedł, więc podejdź jeszcze bardziej. Nie, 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 nie. A to o to chodzi, by schować, schwytać w to tą czaszkę, więc bardzo spoko. I teraz możemy uciekać, więc wiem w końcu, o co chodzi. Bardzo przyjemnie. Nie, nie powiem nie, że jest nieprzyjemnie, tylko jest przyjemnie. A bardzo proszę. Dobra, uciekajmy w tą stronę, bo czemu by nie? Tylko żeby ten gościu mnie nie gonił. Dobra. Aj, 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 aj. Nie chciałem tego, żeby się tak stało, no ej. Czy możemy uciekać gdzieś dalej? Halo? Jest jakieś przejście. Wow, ale tak bardzo Alicja. Czemu mi wszystko Alicję przypomina? A sam nie nagrywam tej gry do końca. Boże, jakie to jest nie... Ej, nie chcę spaść, nie! Czekamy na to, aż się obróci. Dobra. Czy tak to zadziała? Dobra. Tak w tą stronę i po książkach, proszę bardzo, przez ogień, niczym Ghost Rider pieprzony. I wychodzimy, proszę bardzo, do wyjścia. A, dziękuję bardzo. I jak najbardziej przed siebie, jak najszybciej. Tu mamy... Hmm, ale epickie zakończenie. I co mi zrobisz, chłopie? Co mi zrobisz, jak mi nic nie zrobisz? Chcę wyjść. Chcę wyjść stąd, cholerniku. Czy to jest walka z bossem, kiedy ja nie mogę walczyć?
Okej, otwieraj mi drzwi. Yeah, bitches! Udało mi się. Chcę stąd uciec. A, to on uciekł, więc spoko. Właśnie przeszedłem grę. O Boże, jaki jestem z siebie dumny. Przeszedłem grę horror. Jak genialnie. Wszystko poszło w pizdu. Poszło w pizdu. Uuu. Ale epickie zakończenie. I co to się naprawdę tutaj działo? O co chodzi? Hmm? Hmm? Co to za plamę krwi? Ktoś był okres? Sapie jak cholera. Zmęczony jak koń po westernie. Tutaj mamy jakąś piłę do kości. Zawsze przyjemny widok. Uwielbiam. I czy to już będzie takie outro trochę, czy my będziemy jeszcze coś robić? Bo nie za bardzo mi się chce, tak jak szczerze mówiąc. Ta walka z bossem szczerze mnie wykończyła. Ale mamy piękne stópki. Pedicure i ma manicure tutaj. Jezu. Czyli co, to my straszymy teraz, tak? O Boże. Ale no po prostu masakra, jak w Outlastie.